Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Żywieckim Parku Krajobrazowym, najstarszym parku krajobrazowym w polskich Karpatach. Czerwiec, lipiec i sierpień to idealne miesiące ku temu, by wyruszyć w teren, wyruszyć w góry i podziwiać rośliny w okresie ich kwitnienia. Akurat tak się dobrze składa, że od początku lata aż do końca lata te rośliny cały czas się zmieniają, jeżeli chodzi o ich kwitnienie, ponieważ każdy gatunek ma swój okres kwitnienia. I wtedy dzięki temu możemy w górach podziwiać cały czas pewną zmienność kolorystyki kwitnących roślin. Jest to bardzo malownicze i bardzo efektowne, więc będąc w górach, będąc gdziekolwiek w terenie, warto zwrócić uwagę właśnie na ten element przyrody. Dziś poznamy kolejną ciekawą roślinę, a rośliną tą jest czosnek syberyjski. W Polsce w stanie dzikim występuje 12 gatunków czosnku i jednym z nich jest właśnie czosnek syberyjski. Jest to roślina bardzo rzadka, ale jeżeli ją spotkamy gdziekolwiek będąc w górach, trudno jej nie zauważyć, ponieważ ma bardzo intensywny kolor kwiatów. One są zebrane w taki właśnie kulisty baldach, mają kolor bardzo mocny, intensywny, fioletowy, czasami troszkę przechodzący w róż, ale rzuca się w oczy i jest po prostu bardzo efektowny. Jeżeli popatrzymy sobie dokładnie na tą roślinkę, to zauważymy również jeszcze, iż liście ma takie właśnie owalne, okrągłe, można powiedzieć, w dotyku i są bardzo długie. Generalnie roślina rzuca się w oczy, bo jest też dość wysoka. Może dorastać nawet i do 50-60 cm wysokości, więc jest to dość sporo. Więc ten intensywny kolor kwiatów oraz takie skupiska, jakie czosnek bardzo często tworzy, całe płaty, całe łany, powoduje, iż ta roślina jest trudna do przeoczenia. Jeżeli będziemy sobie szli szlakiem turystycznym, natrafimy na czosnek syberyjski w okresie kwitnienia, z pewnością rzuci nam się on w oczy i będziemy mogli go dokładnie zobaczyć. Można go też powąchać i faktycznie troszkę czuć zapach czosnku. Jest to bardzo ciekawa roślina.
Czosnek syberyjski jest gatunkiem alpejsko-arktycznym, a to oznacza, iż występuje mniej więcej w terenach górskich, wysokogórskich, a także na dalekiej północy. Spotkać można go na Kaukazie, w Alpach, w Pirenejach, na Syberii, także w takich właśnie rejonach, gdzie jest chłodniej, gdzie są wysokie góry. W Polsce również występuje, choć bardzo nielicznie, a spotkać można go na przykład w Sudetach i oczywiście w Karpatach. A jak w Karpatach, to na kilku stanowiskach w Żywieckim Parku Krajobrazowym. Więc jest to roślina bardzo rzadka. Oczywiście jest objęta ochroną ścisłą w naszym kraju, również tutaj na obszarze Żywieckiego Parku Krajobrazowego, ale jeżeli na nią trafimy, warto jej poświęcić kilka chwil. Generalnie czosnek syberyjski preferuje stanowiska takie właśnie zimne, chłodne, ale jednocześnie lubi, jak jest to teren nasłoneczniony. Lubi ziołorośla, traworośla, obszary źródliskowe i oczywiście też obszary torfowiskowe, jak choćby tutaj w przypadku Żywieckiego Parku Krajobrazowego, gdzie występuje na torfowiskach niskich, czyli takich, które są zasilane wodami gruntowymi, a także wodami przepływowymi. I w takich miejscach tworzy często właśnie rozległe łany, jak choćby tutaj, gdzie te kwiaty fioletowe po prostu aż pokrywają całe powierzchnie. A w otoczeniu mamy też inne ciekawe gatunki, jak choćby wełnianki, niebielistki, co tu jeszcze możemy zobaczyć ciekawego, tojada mocnego i wiele, wiele innych interesujących gatunków. Ale to są właśnie miejsca, w których lubi występować czosnek syberyjski, czyli chłodne, wilgotne, ale i nasłonecznione. Czosnek syberyjski jest gatunkiem pięknym, ale jednocześnie bardzo, bardzo rzadkim. Dlatego też objęty jest ochroną ścisłą, a to oznacza, że pod żadnym pozorem nie możemy go zrywać, niszczyć, wykopywać, niszczyć miejsc, gdzie on występuje, w żaden sposób negatywnie na niego wpływać. Jest to gatunek bardzo rzadki, pojawia się naprawdę na niewielu stanowiskach w Żywieckim Parku Krajobrazowym. Ponadto w Polskiej Czerwonej Księdze Roślin jest wymieniony jako gatunek narażony na wyginięcie. Także to pokazuje, iż ten gatunek naprawdę należy chronić i po prostu go oszczędzać. Ale dlaczego w ogóle o nim mówię, skoro jest to taki bardzo rzadki gatunek i w zasadzie miejsca jego występowania powinny być objęte tajemnicą?
Otóż jednym z miejsc występowania jest Hala Miziowa. Hala Miziowa, która jest popularnym węzłem szlaków turystycznym tutaj w masywie Pilska. Co roku pojawiają się tutaj turyści, setki turystów, tysiące turystów. Wielu z nich, będąc tu w czerwcu, w lipcu, na pewno zobaczy czosnek syberyjski, na pewno go minie, trafi na niego, więc dobrze byłoby zakomunikować, poinformować wszystkich, aby ta roślina była sobie po prostu zostawiona w spokoju. Oczywiście można jej zrobić zdjęcie, można ją powąchać, obejrzeć dokładnie, ale pod żadnym pozorem nie wolno jej zrywać, bo jest to gatunek rzadki i objęty ochroną ścisłą. Cóż, a więc zapraszam do Żywieckiego Parku Krajobrazowego, nie tylko w lipcu, w okresie kwitnienia czosnku syberyjskiego, ale przez cały rok, ponieważ przez cały rok są to góry piękne, interesujące pod kątem przyrodniczym i krajobrazowym. I oczywiście do zobaczenia na naszych kolejnych spotkaniach z przyrodą Beskidzkich Parków Krajobrazowych.